Co mi się stało? Padł mi sam normalnie, albo padł, albo myszka, no ale jak jest myszka podłączona, to chyba nie mogę uderzać w stół <laughs> po prostu, bo się samo włączyło. No nieważne, summa summarum o tym skorpionie już skończyłam, po prostu dobrze by było, żebyście naprawdę w jakiś sposób sobie postarali się o to, żeby się troszeczkę odizolować, żeby troszeczkę wrócić do siebie, żeby troszeczkę sobie przestrzeni znaleźć, żeby może troszeczkę mocniej albo troszeczkę dosadniej powiedzieć dość, stop, już wystarczy, żeby ta osoba jest osobą toksyczną w tej chwili dla Was. Ta osoba jest dla Was, ale ta toksyka wynika z tego, że Wy czego innego potrzebujecie. Wy jesteście pokazane jako osoby, które naprawdę dobrze by było, żeby odpoczęły, żeby sobie zregenerowały teraz siły, żeby postawiły na siebie, żeby do swojego wnętrza wróciły, żeby się właśnie pooczyszczały na czakrze trzeciego oka. Być może, że bardzo dużo spraw, które nie wiem, może, bo trzecie oko jest szeroko pojęcie połączone z pojmowaniem świata zewnętrznego, widzeniem świata zewnętrznego też, tak? Natomiast jest centrum duszy, centrum tak naprawdę naszego wewnętrznego świata duchowego. Ale być może, że za dużo było jakichś treści, które słuchaliście, o których rozmawialiście. Gdzieś ten intelekt po prostu sam w sobie przegięliście po prostu pałę generalnie, jeżeli chodzi o przeintelektualizowanie tej sfery. To w tym trzecim oku już też zauważcie, czy nie macie jakichś migren, czy nie macie jakichś bóli głowy, czy nie macie na przykład jakichś, nie wiem, podwójnych, potrójnych, po dziesięciokrotnych na przykład widzeń. Czy nie dzieje się coś na przykład, jeżeli chodzi o zatoki, czy nie wiem, czy jest to na zasadzie blokady, czy jest to na zasadzie ciągłego lania się, takiego oczyszcza się, a właściwie to nie wiadomo z czego. Bo gdzieś może być ten punkt cały czas zapalny i teraz tak, trzecie oko trzeba zsynchronizować. Trzecie oko. Jeżeli pracuje człowiek na lewej i na prawej półkuli, jeżeli potrafi to zsynchronizować, jeżeli idzie za tym przewodnictwem duchowym, za swoim wewnętrznym przewodnictwem, za głosem intuicji, za pewnymi zbiegami okoliczności, które zauważa dla jego korzyści, dla jego możliwości i z tego tytułu też umie uruchamiać ten swój intelekt, tą swoją mądrość, przecież to jest centrum mądrości tak naprawdę, tak? I wewnętrznej, i tej, którą jesteśmy w stanie zaprzęgnąć z zewnątrz, tak? Nauczyć się pewnych rzeczy i tak dalej. Jeżeli to jest zharmonizowane, nie ma problemów. Nie ma problemów, podążamy swoją drogą. Natomiast jeżeli jest za dużo tego intelektu, za dużo tych dysput, dyskusji, tych obalania, potwierdzania i tak dalej, Trzecie oko zostaje zablokowane, nie ma o czym rozmawiać. Wszystkie inne czakry pracują nie tak jak trzeba. Dla Ciebie jest teraz okres rak na to, żeby zsynchronizować się lewa, prawa półkula, żeby odpocząć, żeby zobaczyć swoją perspektywę. Swoją, nie narzuconą przez kogoś tam, Iksińskiego, nie wiem, naród, nie wiem, jakiś tam mędrców, którymi nie jesteś ty na przykład, tak? Ty masz być mędrcem dla siebie. Przez jakieś, nie wiem, uwarunkowania socjalne, różne inne społeczne i tak dalej, i tak dalej, bo ktoś ci coś tam powie. To nie jest ten już okres. Ty masz w lipcu wrócić do siebie. Ładnie, fajnie odpocząć, przede wszystkim odpocząć, ale